No i witam was wszystkich po świętach w kolejnym odcinku z serii Szamana. No i tak jak widzicie, powoli sobie działam tutaj. Levelujemy, robimy misję. Jeszcze mam troszkę tych filmików do montowania. To są jeszcze stare odcinki. Dość stare. No i ostatnio tak sobie myślałem. Wpadłem na pomysł, żeby w jakimś stopniu troszeczkę przyspieszyć rozwijanie kanału. No i myślałem o konkursach na moim kanale. No i byłyby do wygrania na przykład kupony S M wartości tam pięćdziesiąt S M. Tylko że tak, taki konkurs zaczynałby się dopiero od momentu, jak wbijemy sto subskrypcji na kanale. To od tego momentu by się zaczynał właśnie ten konkurs. No i który by polegał na zostawieniu łapki, yy, komentarza, subskrypcji, no i coś tam jeszcze bym dodał, nie? No i później bym generatorem po prostu losował zwycięzcę. No i S M później przekazywałbym w grze, y, systemem pocztowym, jeżeli działa, bo nie wiem, czy on działa, czy nie. No i myślę, wydaje mi się, że to fajne, fajne by to było. Szczególnie dla was, bo zawsze tam od czasu do czasu jakiś kupon S M by się przydał, na pewno. Także jeżeli oglądasz mnie teraz, a nie subskrybujesz, zasubskrybuj kanał, dobijemy szybciutko do stu subów i będziemy działać z konkursami na kanale. No dobrze, a my tutaj wracamy już do serii. Misja dodatkowa, Seledynowa porcelana. Tak mi się wydaje, że to jest kontynuacja misji z pięćdziesiątego pierwszego levela. Sekret seledynowej porcelany to był. I teraz na pięćdziesiątym trzecim mamy kontynuację tej misji dodatkowej. Seledynowa porcelana. I tutaj musimy iść właśnie do Jo-, Johana. Jonach, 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 tak, Jonach, sorry. I musimy zdobyć krew małpy, rudę kryształu oraz pustynny piasek. Ok, także zaczynamy dodatkową misję. Seledynowa porcelana.
I tutaj po drodze trafiłem na Metina. Książka umiejętności i zaczarowanie przedmiotu z B nawet się trafiło. Fajnie, fajnie. No i tutaj pierwsze co to próbowałem właśnie dropnąć ten pustynny piasek z pustynnych zawadiaków. No i kurczę, miałem z tym problem, wam powiem. Bo na pustyni ciężko je miałem znaleźć, takie większe spoty. Gdzieś tutaj po jednej grupce trafiały się, to wybijałem. Tak jak widzicie na materiale, o, po jednej grupce wszystko. I zastanawiałem się, czy gdzieś nie, nie wiem, z metinów nie, nie respią się jakieś większe te spoty. No i tutaj jeszcze próby. Ogólnie wszystkiego nie wklejałem, ile ja tam ich biłem na tej pustyni, ale dość sporo ich było. No i powiem wam, że nie udało mi się tego dropnąć na pustyni. Po prostu za, za dużo czasu mi to schodziło z tym. No i stwierdziłem, że yy, może to z metinów cienia się respią te pustynne zawadiaki i tam szybciej dropnę. No i próbowałem też na pustyni, na tym, na dolinie zbijać te metki. czterdziesty piąty level. Nawet drop był całkiem fajny, wam powiem. Tam z pierwszego metina nie poleciało ten pustynny piasek, z drugiego metina też nie. Czerwone ostrze jeszcze. I zauważyłem, że dodali yy, po prostu krwawienie na metina. Widać, yy, czy można otruć, czy skrwawić. To teraz widać, nie? Czy był struty, czy był skrwawiony, to teraz widać wszystko. I efekt, yy, ile działa, nie? No także widzicie, już miga, o i jest, już był otruty, czy tam skrwawiony, nie? No i tutaj z czwartego chyba, czy z trzeciego, już nie pamiętam, udało się dropnąć ten pustynny piasek szybciej niż na pustyni, więc wydaje mi się, że tutaj jest szybszy sposób na dropnięcie. No i tak, pustynny piasek mamy i teraz krew małpy. Krew małpy wyleciała szybko. Tutaj z pierwszego spota. No i tak, stwierdziłem, że jestem tutaj, to od razu dropnę sobie kory już do końca. Tam miałem pięć korów jeszcze chyba do dropnięcia. Ja sobie dropnę te kory i słyszymy się za chwilkę.
In the world that I created, I'm intoxicated. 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 Set it free, lost ambition. And now I won't look back. I've turned my back, I'm off the ground. Set it free, superstition. And now the air I breathe is poison free. I'm freedom bound. Set it free, lost ambition. I overthought my place in your life. Set it free, superstition. I gave up on this fairy tale life.
Dobrze, kory mamy dropnięte. Pustynny piasek mamy dropnięty, krew małpy też i został nam, została nam ruda kryształu. A rudę kryształu, no to wiadomo, nie? Trzeba rudy kopać. No i tutaj znalazłem koło D T gdzieś na tej trasie, o, w tym miejscu, tą rudę. Tam dużo jej nie trzeba było, myślę około dwudziestu sztuk gdzieś nawet. A ja chyba wykopałem całą, to tam było sto sześćdziesiąt czy coś, coś koło tego. No i tutaj po zebraniu tych trzech przedmiotów, czyli krew małpy, ruda kryształu i pustynny piasek, wracamy do Jon- Jonaha. No i za misję dostajemy tutaj trzy miliony punktów doświadczenia, trzydzieści tysięcy yangów. No i tyle. Trochę było zachodu z tą misją, z tą dodatkową. Najgorzej to chyba było z tymi pustynnymi zawadiakami. No i tutaj zrobimy sobie polowanie na level pięćdziesiąty trzeci. Zrobimy zły czerwony trujący pająk, pięćdziesiąt sztuk. Ja tutaj wykonam tą misję i słyszymy się za chwileczkę.
No i polowanie wykonane, pięćdziesiąta trzecia misja polowania. Otrzymaliśmy piętnaście procent punktów doświadczenia i sto tysięcy jengów. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Ci się odcinek podobał, zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz. No i jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki, cześć.